Jak oceniasz swoje umiejętności aktualnie?
Ale nie wiem, nie patrzę na to, czy jestem jak...
Dobra. No będę mówił nazwy, a ty będziesz mówił, czy byś rozjebał, ok?
No.
Dobra, to powiedzmy najpierw tak Olejnik.
Nie no, to tak, <laughs> rozjebałbym, no.
Okej.
Robaliniego i Lasika też bym rozpierdolił, jak już chcesz, kurwa, w tych kategoriach.
Okej. Rataj.
O kurwa, nie, raczej nie, on ma 1,90 m. Ciężko w chuj by było.
No nie wiem. Już Rataj jest kurwa klocem.
No ale jest wysoki, a to dużo daje. Ale nie wiem, kurwa, no.
Kurwa mać, dlaczego to wszyscy są?
Ciężko mi to ocenić.
Dlaczego jest kurwa czterech nam idzie co chwilę?
Dobre dogi jest.
Skup się na grze.
Z Boxdelem sparowałem na początku swoich treningów.
Dzięki taki sobie Marcin za 100 zł. Ale widzisz, że co się dzieje w tej grze, no ja jestem skupiony, dobrze gram. 100 zł, kurwa. Dałem takie donate, nie odpowiadałem. Bardzo dziękuję.
Jak oceniam swoje szanse z Japczanem? No, <laughs> trener powiedział, żebym go zabił. <laughs> Ale chuj.
Ciekawe.
Trenujemy u tego samego, jak coś.
Okej. Ale to głupie, że to powiedziałeś. Może Japczan to usłyszy i ten.
Nie. No co ty?
Przykro mu będzie.
On mi to powiedział w momencie, kiedy kurwa zrobiłem serię perfekcyjnie 15 ciosów.
Nieźle. A dla Japczana też mówi, o, Popo też by się rozjebał. <laughs>
Możliwe, może on tak spędza. Mówi to samo jednemu, to samo drugiemu, a później...
No. Dobra, a strollowanego byś najebał?
Nie, raczej nie. On też jest wysoki.
Dobra, to jakiś niższy. Szeliga.
Szeligę? No, z palcem w dupie.
No.